Dobry, 21 luty, sobota, 9 rano. Dzisiaj akcja Topilec. Jadę bez Emi, bo no trochę choruję. Także praktycznie wędrówka samotna. Emi, przywitaj się z internautami. Pozdrów serdecznie. <laughs> I co? Niestety w domku zostaniesz. W domku, tak. Na pewno chcę, ale tak to jest, jak człowiek chce, a fizycznie nie da rady. Tak jest w przypadku Emi. Także co? Zapraszam na film. Zapraszam na przygodę. W drogę. Dajcie lajka, skomentujcie. Ma to wbrew pozorom bardzo duże znaczenie, bo film ma większe zasięgi. Być może więcej osób to zobaczy. Lecimy. Pogodowo to około minus 5 stopni Celsjusza. Patrzę, że spory wiatr jest. Mimo to wziąłem drona. Jak się uda, to spróbujemy go odpalić. Idę teraz na transport. Umówiłem się z kolegą. No w Topilcu, jak byłem z Emi, to słyszałem już gęsi, gęgawę. Myślę, że w tym tygodniu powinno być więcej. Jak będzie? Zaraz sprawdzimy za jakiś czas. Sami zobaczycie. Pakuję się i lecimy. Dzisiejsza miejscówka. Idę na rzekę. Zobaczymy, jaki jest stan lodu na dzisiaj. A tu zobaczcie, jest tak zwany ten kanał, <laughs> który wiosną zawsze jest pełen wody. A tu proszę, mogę sobie po raz pierwszy, jak tu jestem, przejść sobie pod tym mostkiem, pod którym jest pełen wody. I tu wszędzie jest woda, ale dzisiaj jest możliwość chodzenia po niej. Stabilne, bardzo stabilne. Lodu jest bardzo dużo. Na pewno go nie było sprzed tygodnia, a wręcz można powiedzieć, że on cały czas się utrzymuje na jednolitym poziomie, około 50-60 cm. Sami zobaczcie, jestem na środku rzeki i czyje to są ślady? Obstawiajmy. Albo pies, albo wilk. Ja nie wiem. Ale coś takiego.
Taki widok jest z perspektywy kajaka. Jakbyście płynęli z Topilca, z tej przystani, to tutaj jest kierunek pole biwakowe Kurowo. Także można spokojnie eksplorować Narew na nieznanych obszarach, ale tam nie idę, nie chce mi się. Dobra, idziemy na wycieczkę. Nie wiem, czy widać, 5 sztuk gęsi leci. Dość trudne warunki, silny wiatr. Ciężko dzisiaj jakoś się idzie. Proszę bardzo, mamy 3 sztuki piękne. Poleciały. Tak to jest tutaj. 5 sztuk. Jakby nie patrzeć, 5 sztuk. No tu takie są tereny, że one mogą sobie hasać do woli. No dobra, jakieś podsumowanie musi być. 7,5 kilometra. Słuchajcie, jest tak duży, silny wiatr, że nie było nawet jak tego drona odpalić. Nie próbowałem nawet. No to jest bez sensu, ale tak. Masa tropów. Lód nadal bardzo gruby. Sarny. Gęsi były, widziałem. No to widać już takie pierwsze. Na mnie proszę tą kamerę, dziękuję. Pierwsze już jaskółki nawet wiosny. Chociaż może na zewnątrz tego nie widać. Także dobra, to tyle. Jak się filmik podobał, przybijcie, podbijcie, dajcie suba, skomentujcie. Cześć!